Możesz nawet pomyśleć, że nikt nie widzi bitwy, którą toczysz, ale są niebiańskie oczy, które dostrzegają każdy szczegół Twojego cierpienia. Ojciec Pio nawet po swojej śmierci nadal wstawia się za tymi, którzy ufają, płaczą i czekają. Rozumie ból fizyczny, niepokój duszy i dni, w których brakuje siły nawet do modlitwy. I dlatego ta modlitwa to nie tylko słowa, to oddech dla Twojego zmęczonego serca. Poczuj teraz, jakby był tam z Tobą, klęcząc w milczeniu, modląc się u Twego boku. Bo w chwilach, gdy ciężar wydaje się nie do zniesienia, niebo zbliża się do ziemi. I to w tej świętej jedności dokonują się cuda. Otwierając swoje serce z szczerością, przygotuj się na przyjęcie pokoju tam, gdzie wcześniej było cierpienie, nadziei tam, gdzie był rozpacz i obecności, która wszystko przemienia, pewności, że Bóg poprzez wstawiennictwo Ojca Pio już się o Ciebie troszczy. O Boże nieskończonej miłosierdzia, w tym momencie refleksji zwracamy się do Ciebie w poszukiwaniu pocieszenia i ulgi. Niech obecność Ojca Pio z jego głębokim i pełnym miłości spojrzeniem otuli nas płaszczem spokoju, rozpraszając chmury bólu, które nas otaczają. Niech jego ręce, naznaczone cierpieniem, zainspirują nas do przyjęcia naszych własnych krzyży z wiarą i odwagą. Dziękujemy Ci, Panie, za światło, które oświetla naszą drogę nawet w najciemniejszych chwilach. Niech wstawiennictwo Ojca Pio przypomina nam, że ból nie jest ciężarem, ale okazją do przemiany. Niech w każdej łzie zobaczymy odbicie Twojego współczucia, a w każdym zranieniu zaproszenie do duchowej odnowy. W obliczu rozpaczy wznosimy nasze serca, prosząc, aby siła boska nas umocniła. Niech miłująca obecność Ojca Pio prowadzi nas, pokazując, że nawet w cierpieniu jesteśmy otoczeni Twoją wieczną miłością. Niech każdy oddech zbliża nas do pokoju, którego tak pragnęliśmy. Ufamy, Ojcze, że w naszej wrażliwości odnajdujemy prawdziwą istotę wiary. Ojciec Pio, który zrozumiał wartość cierpienia, uczy nas, jak znaleźć piękno w chaosie. Niech będziemy instrumentami Twojego pokoju, przynosząc ulgę tym, którzy również cierpią. W każdej modlitwie, którą składamy, niech nasza wdzięczność brzmi w każdym słowie. Niech moc świętych zainspiruje nas do wytrwałości, zawsze szukając Twojej twarzy. Niech światło Ojca Pio oświetli nasze zrozumienie, ujawniając cel naszych zmagań. Na koniec złożymy Ci nasze niepokoje, pewni, że w Twoich rękach wszystko się przekształca.
Niech obecność Ojca Pio otuli nas w objęciach pocieszenia, przypominając nam, że cierpienie jest przemijające, a radość wieczna. Amen. O Boże nieskończonej dobroci, dziękujemy za światło, które świeci pośród bólu. Tak jak Ojciec Pio nas nauczył, każde cierpienie jest okazją do odnowy i oddania się w Twoje miłosierne ramiona. Świętujemy ulgę, która przychodzi przez modlitwę, gdzie słowa stają się balsamem dla ran duszy. Niech zawsze znajdziemy pocieszenie w Twoich obietnicach, tak jak czynił to święty z Pietrelciny. Dziękujemy za nieustanną obecność Ojca Pio w naszych sercach, prowadzącego nas przez trudności. Niech Jego wstawiennictwo zainspiruje nas do przekształcania łez w błogosławieństwa i wyzwań w zwycięstwa. Chwalimy Twoje miłosierdzie, które odnawia się każdego dnia, pozwalając nam odzyskać nadzieję w czasach przeciwności. Niech nasza wiara będzie kotwicą, która utrzymuje nas mocno w burzach życia. Wdzięczność za siłę, którą otrzymaliśmy, aby stawić czoła bólom świata. Niech światło Ducha Świętego otuli nas, przynosząc pokój i spokój w każdym kroku, który stawiamy na naszej drodze. Świętujemy łaskę, jaką jest możliwość zjednoczenia się w modlitwie, dzieląc się naszymi troskami i radościami. Niech poprzez wstawiennictwo Ojca Pio będziemy instrumentami miłości i pocieszenia dla tych, którzy cierpią. Panie, w obliczu trudności życia proszę, abyś pomógł mi znaleźć pokój w moim sercu. Niech każde wyzwanie będzie dla mnie okazją do wzrostu i duchowej przemiany. W poszukiwaniu celu proszę o jasność w mojej drodze. Niech potrafię rozpoznać wybory, które przybliżają mnie do Ciebie, a oddalać to, co odciąga mnie od Twojego światła. Gdy samotność mnie zaatakuje, niech pamiętam, że Twoja obecność jest stała. Pomóż mi pielęgnować relacje, które odzwierciedlają miłość, którą masz do mnie i do wszystkich wokół mnie. W obliczu trudności finansowych proszę, abyś obdarzył mnie mądrością w zarządzaniu zasobami. Niech nauczę się być wdzięczny za to, co mam i dzielić się z hojnością. W chwilach niepewności niech znajdę odwagę, aby iść naprzód. Pomóż mi ufać Tobie, nawet gdy droga wydaje się ciemna i pełna wyzwań. Proszę także za tych, którzy cierpią wokół mnie.
Niech będę narzędziem miłości i pocieszenia, przynosząc nadzieję i ulgę tym, którzy zmagają się z bólem i trudnościami. Na koniec zapraszam moje serce do zobowiązania się do życia w jedności z Tobą. Niech każdy dzień będzie okazją do zbliżenia się do Twojej miłości i mądrości. Z całego serca dziękuję każdemu z Was za dołączenie do tej potężnej modlitwy. Niech siła Ojca Pio nadal nas prowadzi, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Trwajcie mocno w swoich modlitwach i ufajcie dobroci Boga, bo On zawsze słyszy nasze pragnienia. Co powiesz na to, aby poświęcić kilka chwil swojego dnia na refleksję i wdzięczność? Zabierz ze sobą to światło i podziel się nim z tymi, których kochasz.